Zapach uderzył w ambasadorów jeszcze zanim weszli do sali tronowej. Było to tak, jakby ktoś umarł. Pozostawiono go na słońcu przez tydzień, a potem zamarynowano w mieszance zgniłych jaj i ludzkich odchodów. Ale nikt nie umarł. Tak po prostu pachniał król Jakub I Stuart w najlepsze dni swojego życia. Ten sam człowiek, który dosłownie zlecił przetłumaczenie Biblii, czytanej dziś przez miliony, nie kąpał się od lat. Jego język był zbyt duży do ust, więc stale się ślinił. Ubrania miał tak zawszone, że dworzanie mogli obserwować, jak wszy skaczą po nich niczym mali akrobaci. A najlepsze jest to, że był jednym z bardziej normalnych królów, o których zaraz opowiem. Bo widzisz, gdy dajesz komuś władzę absolutną, złoty tron i armię pochlebców, których jedynym zadaniem jest mówić mu, jaki to jest wspaniały, to wcale nie zamienia go w mądrego filozofa władcę. Robi z niego najbardziej dziwacznego, rozchwianego psychicznie szaleńca, jakiego zna historia. Mówię tu o królach, którzy dosłownie wierzyli, że są zrobieni ze szkła. O królowych, które objadały się do kształtów wymagających trumien o niestandardowych geometrycznych wymiarach. O cesarzach, którzy próbowali mianować swoje konie senatorami. I ten ostatni to nawet nie jest metafora współczesnej polityki, choć szczerze mówiąc, mogłaby nią być. Przez kilka następnych minut zabiorę cię w podróż po prawdziwym freak show, jakim były dwory królewskie średniowiecza i starożytności. Oto 11 władców, których nawyki były tak dziwaczne, tak zupełnie oderwane od rzeczywistości, że przy nich współczesne gwiazdy wydają się uosobieniem normalności. I uwierz mi, po wysłuchaniu historii o królu, który umarł ze śmiechu z żartu o jeleniu, już nigdy nie poskarżysz się na swojego dziwnego współpracownika. Zacznijmy od numeru 11, bo do tego szaleństwa trzeba wejść powoli. Karol VI Szalony, król Francji, jest jednym z łagodniejszych przypadków na tej liście. Cierpiał na tak zwane urojenia szklane. Był absolutnie przekonany, że jest zrobiony ze szkła i rozpadnie się na kawałki, jeśli ktoś go dotknie. Wyobraź sobie, król Francji, jeden z najpotężniejszych ludzi średniowiecznej Europy, chodzi ubrany w stroje z wszytymi żelaznymi prętami, by chronić się przed pęknięciem. Odmówił komukolwiek dotyku, nie siadał zbyt gwałtownie, czasem zapominał nawet, że jest królem i służba musiała mu przypominać: Wasza wysokość, ma pan dziś Radę Królewską. Ja? Dlaczego? Bo jest pan królem. Ach, racja. I wiesz co? To nawet nie było szczególnie rzadkie w tamtych czasach.
Prostu decydował, że jesteś zrobiony ze szkła.
Co, szczerze mówiąc, tłumaczy sporo w ówczesnym podejmowaniu decyzji, ale przynajmniej urojenia Karola VI były po prostu smutne.
Numer 10 na naszej liście. Piotr III Romanow, car Rosji, miał zwyczaje po prostu żenujące. Ten dorosły mężczyzna, władca całej Rosji, bawił się lalkami. Nie kolekcjonował ich, lecz faktycznie nimi bawił. Robił głosy, tworzył rozbudowane fabuły, pełen repertuar. I to wcale nie w prywatności. Zmuszał swoją żonę, tak, przyszłą Katarzynę Wielką, oraz cały dwór, by bawili się z nim do drugiej czy trzeciej nad ranem. Wyobraź sobie, jesteś jedną z najpotężniejszych kobiet w Rosji, a twój mąż każe ci udawać rżenie konia zabawkowego. No dalej, Katarzyno, zrób, żeby kawaleria zaatakowała. Ich, ich. Nic dziwnego, że podobno kazała go zamordować. Oficjalnie zmarł na kolkę hemoroidalną, czyli w wyszukanych słowach ból tyłka tak potężny, że go zabił. Ale proszę cię, mąż każe ci co noc bawić się lalkami, a potem nagle umiera na ekstremalny ból tyłka? To nie zbieg okoliczności, to motyw. Piotr miał też dziwną obsesję na punkcie Prus. Ubierał się w pruski mundur, mówił po niemiecku zamiast po rosyjsku i raz ułaskawił szczura skazanego na egzekucję, bo przypominał mu pruskiego żołnierza. Tak, dobrze słyszysz. Szczur przegryzł jego żołnierzyki, więc Piotr wytoczył mu sąd wojskowy. Pełny proces, jak dla żołnierza, tylko że dla gryzonia. Ale potem uznał, że szczur wykazał się prawdziwie pruską dyscypliną w swojej technice gryzienia i ułaskawił go. Oto, moi drodzy, umysł człowieka obdarzonego władzą absolutną. Mała prośba. Jeśli te kompletnie szalone fakty historyczne, których na pewno nie było w twoim podręczniku, sprawiają ci frajdę, kliknij lubię to. Naprawdę pomaga to innym odkryć, jak dziwna potrafiła być historia. Numer 9 na liście przenosi nas do Faruka I, króla Egiptu. Ten człowiek wyniósł pojęcie lepkich palców na zupełnie nowy poziom. Był kleptomanem, ale nie byle jakim, kleptomanem kieszonkowcem. Miał nieograniczone bogactwo, posiadał wiele pałaców, kolekcję ponad 1000 luksusowych garniturów, a dla zabawy kradł z kieszeni ludzi. Winston Churchill opuścił kiedyś spotkanie z Farukiem i odkrył, że zniknął mu zegarek. Król ukradł go w trakcie rozmowy. Podczas oficjalnych
Czerwonego auta.
Jeśli jakieś zobaczył, kazał je konfiskować i dodawać do swojej kolekcji. Raz przestrzelił opony czerwonego samochodu, który próbował wyprzedzić jego konwój. Kierowcą okazał się dyplomata. Międzynarodowy skandal? Nie, po prostu zwykły wtorek u króla Faruka.
Miał też największą na świecie kolekcję pornografii. Twierdził, że do celów edukacyjnych. Jasne, przyjacielu, dlatego potrzeba ci 10 000 eksponatów dla edukacji. Był tak otyły, że potrzebował wzmocnionego łóżka i specjalnego krzesła. W restauracjach musiano zdejmować podłokietniki, żeby mógł się zmieścić. Zamawiał całe menu. Nie dania, lecz wszystkie pozycje naraz, a potem narzekał, że wciąż jest głodny. Numer 8 na liście zmarł w sposób tak absurdalny, że brzmi to jak scenka z Monty Pythona. Król Marcin I Aragoński, znany jako Marcin Ludzki. Ironiczne, bo jego śmierć nie miała w sobie nic godnego. W 1410 roku właśnie skończył jeść całą gęś. Nie porcję, całą gęś, samodzielnie. Błazen, chcąc rozładować atmosferę po tym obrzydliwym pokazie obżarstwa, opowiedział mu dowcip. Jeleń wisiał ogonem do góry na drzewie, bo kradł figi. I to wszystko. Żadnej puenty, żadnego wyrafinowania. Po prostu obraz jelenia wiszącego na drzewie. Ale Marcin uznał to za tak zabawne, że śmiał się nieprzerwanie przez 3 godziny. Śmiał się tak mocno, że nie mógł złapać tchu. Twarz mu posiniała, spadł z krzesła i umarł. Wyobrażasz sobie być błaznem, którego zadaniem jest rozweselić króla, a kończysz jako człowiek, który przypadkiem zabił go średnio śmiesznym żartem o jeleniu złodzieju? Czy wpisujesz to do CV? Skutecznie rozbawiłem króla na śmierć. Jak w ogóle wytłumaczyć to nowemu królowi? Więc co stało się z moim poprzednikiem? Cóż, wasza wysokość, zabawna historia. Ale może przejdźmy dalej. Przejdźmy więc do numeru 7, zanim sam umrę ze śmiechu nad tą głupotą. Chrystian VII, król Danii, znalazł się na naszej liście nie dlatego, że był okrutny, lecz dlatego, że był kompletnie szalony. I to w najbardziej dosłownym sensie. Jego codzienna rutyna przypominała składankę największych hitów chorób psychicznych. Masturbował się obsesyjnie. I kiedy mówię obsesyjnie,
Fascynujące. Co minister Puszek sądzi o nowej polityce podatkowej? Hał. Doskonały punkt widzenia.
Miał też zwyczaj grać w żabkę, nie z dziećmi, nie w prywatnym ogrodzie, ale z zagranicznymi ambasadorami podczas oficjalnych wizyt państwowych. Wyobraź sobie, że jedziesz negocjować traktat, a król nalega, by w sali tronowej skakać z tobą w żabkę. Czy pozwalasz mu wygrać? Czy istnieje protokół dyplomatyczny na taką sytuację? Jak w grzeczny sposób powiedzieć królowi, że jest naprawdę kiepski w żabkę? Numer 6 to cesarz Kaligula. I szczerze mówiąc, od czego tu zacząć? Ten człowiek sprawia, że wszyscy inni na tej liście wydają się całkiem normalni. Kaligula nie tylko miał dziwne nawyki. On uczynił z dziwactwa sztukę. Weźmy jego konia, Incitatusa. To nie był zwykły ulubieniec. Kaligula zbudował mu stajnię z marmuru, żłób z kości słoniowej, zatrudnił dla niego służbę, ubrał w wysadzaną klejnotami obrożę i okrył purpurowymi derkami. Purpura była kolorem cesarskim, za którego noszenie zwykłego Rzymianina można było stracić życie. Ale to jeszcze nie jest najdziwniejsze. Najdziwniejsze jest to, że Kaligula zapraszał konia na przyjęcia. Nie po to, by występował, ale jako gościa. Koń siedział przy stole, pito z nim wino ze złotych pucharów, a Kaligula prowadził z nim poważne rozmowy o polityce i filozofii. Planował nawet mianować konia konsulem Rzymu, czyli czymś w rodzaju premiera. Wyobraź sobie, że tracisz awans na rzecz konia. Przykro mi, Markus, ale stanowisko obejmie Incitatus. Naprawdę zrobił na nas wrażenie podczas rozmowy kwalifikacyjnej. Taki stabilny charakter. Kaligula ogłosił się też Bogiem i nakazał oddawać sobie boską cześć. Wielu cesarzy to robiło, ale on posunął się dalej. Przebierał się za różnych bogów i boginie. Tak, również boginie. I wymagał oddawania mu czci w zależności od persony dnia. W poniedziałek był Jowiszem, we wtorek Wenus, w środę z powrotem Neptunem. Miał kapłanów, świątynię i nawet składano mu ofiary. Stał obok posągów bogów i pytał ludzi, który z nich jest bardziej boski. Oczywiście poprawna odpowiedź brzmiała Kaligula. Zbudował też pływający most przez Zatokę Neapolitańską o długości około 5 kilometrów. Tylko po to, by móc przejechać po nim konno w zbroi Aleksandra Wielkiego, zbroi, którą ukradł z grobowca Aleksandra. Most do niczego praktycznego nie prowadził. Nie miał
Obsesję, przy której współcześni fani Disneya wydają się powściągliwi. Był tak zakochany w średniowiecznych baśniach i operach Wagnera, że wybudował kilka bajkowych zamków, w tym Neuschwanstein, ten, który stał się inspiracją dla zamku Kopciuszka w Disneylandzie.
Ale tu zaczyna się prawdziwa osobliwość. Ludwik nie tylko budował te zamki, on w nich mieszkał, jakby naprawdę był głównym bohaterem baśni. Ubierał się w pełny strój średniowieczny i wymagał, by jego służba robiła to samo. Zbudował sztuczną jaskinię z wodospadem i kolorowym oświetleniem, w której pływał w łodzi w kształcie muszli, przebrany za Lohengrina, rycerza łabędzia. Nocą jeździł w bogato zdobionych saniach, nawet latem, z kołami zamiast płus, ubrany w strój w stylu Ludwika XIV. Był też nocnym markiem z wyboru. Spał całymi dniami, a żył nocą, organizując poranne przejażdżki o północy i kolację o świcie. Służba musiała dostosować się do tego rytmu, tworząc całą nocną wersję dworu. Pewnego razu kazał wyrwać zęby słudze, ponieważ jego sztuczna szczęka stukała podczas mówienia, psując królewski baśniowy nastrój. Ale najdziwniejszy zwyczaj? Wyimaginowane przyjęcia. Pełne, formalne kolacje z nakryciami dla Ludwika XIV, Marii Antoniny i innych dawno zmarłych monarchów. Prowadził rozmowy z pustymi krzesłami, wznosił toasty za ich zdrowie i pytał o opinię na temat współczesnej polityki. Służba musiała obsługiwać tych gości, nalewać im wina, a potem zabierać nietknięte talerze. Wyobraź sobie, że jesteś lokajem i musisz zachować powagę, gdy twój pracodawca dyskutuje z pustym krzesłem o wojnie francusko-pruskiej. Jesteśmy w połowie listy, a teraz radzę przygotować się na turbodziwactwo. Jeśli rozmowy z wyimaginowanymi gośćmi wydają ci się osobliwe, poczekaj, aż usłyszysz o numerze 4. Ibrahim I, sułtan Imperium Osmańskiego zwany Ibrahimem Szalonym. Jego nawyki nie były po prostu dziwne. One niszczyły imperium w tempie katastrofalnym. Ibrahim spędził 22 lata zamknięty w tak zwanym kafes, w luksusowym więzieniu dla książąt osmańskich, przekonany, że w każdej chwili może zostać stracony. Kiedy w końcu został sułtanem, dosłownie oszalał z nadmiaru władzy. Jego pierwsza obsesja? Futro. Nie tylko noszenie go. On chciał, by futrem było pokryte wszystko. Ściany, podłogi, sufity. Owinąłby się sobolimi futrami nawet w samym środku lata w Stambule. Jego brodę perfumowano
Zachwycony, że mianował ją gubernatorem generalnym Damaszku i nadał jej ogromną pensję.
Potem zrobiło się mroczniej. Sułtan wpadł w paranoję, że jego 280 konkubin go zdradza. Rozwiązanie, jakie wymyślił? Kazał wszystkie związać, włożyć do worków z obciążeniem i utopić w Bosforze. Wszystkie 280 w jedną noc.
Krzyki było słychać po drugiej stronie cieśniny. Jedna ocalała, zdoławszy rozwiązać węzły i dopłynąć do brzegu, gdzie uratowali ją francuscy marynarze. Przeżyła, by opowiedzieć tę historię, dzięki czemu w ogóle znamy te przerażające szczegóły. Numer 3 to pierwszy cesarz Chin, Qin Shi Huang. Ten paranoiczny kontroler sprawia, że współcześni dyktatorzy wydają się wręcz wyluzowani. To ten sam człowiek, który zbudował terakotową armię, zjednoczył Chiny i stworzył podwaliny Wielkiego Muru. Imponujące osiągnięcia, ale też kompletne szaleństwo. Qin Shi Huang panicznie bał się śmierci. Tak bardzo, że popadł w obsesję na punkcie odnalezienia eliksiru nieśmiertelności. Wysyłał ekspedycje na mityczne Wyspy Nieśmiertelnych. Kiedy to nie zadziałało, zwrócił się ku alchemii. Dworski alchemik przekonał go, że kluczem do życia wiecznego jest rtęć. Tak, rtęć. Substancja, o której dziś wiemy, że powoduje obłęd i śmierć. Ale Qin Shi Huang nie przyjmował jej w małych ilościach. Połykał pigułki rtęciowe jak witaminy. Kąpał się w rtęci, a w swoim grobowcu kazał zbudować rzeki z rtęci. Praktycznie marynował się w jednej z najbardziej toksycznych substancji znanych człowiekowi, zastanawiając się przy tym, dlaczego ciągle czuje się chory. Plot twist. Eliksir nieśmiertelności powoli go zabijał. Wraz z postępem zatrucia rtęcią narastała paranoja. Kazał wybudować sieć tuneli łączących wszystkie 270 pałaców, by mógł przemieszczać się między nimi, nie wychodząc na zewnątrz, gdzie mogli czyhać zamachowcy. Nigdy nie spał w tym samym miejscu dwa razy. Każdego, kto zdradził jego lokalizację, skazywał na śmierć wraz z całą rodziną. Miał identyczne karoce, które wysyłał w różnych kierunkach, aby nikt nie wiedział, w której jedzie. Palił księgi. Niektóre? Nie, prawie wszystkie, które nie dotyczyły rolnictwa, medycyny lub
Nawet po śmierci paranoja cesarza trwała. Numer 2 na naszej liście łączy w sobie głupotę z obżarstwem w sposób, który jest tak absurdalny, że aż komiczny. Gdyby to nie było tak żałosne, byłoby śmieszne.
Adolf Fryderyk, król Szwecji, umarł z przejedzenia w trakcie jednej uczty.
I to nie było zwykłe objadanie się. To był olimpijski poziom obżarstwa.
12 lutego 1771 roku Adolf Fryderyk zasiadł do posiłku, który okazał się jego ostatnim. Zaczął od homara, potem kawior, potem kapusta kiszona, potem wędzony śledź, a do tego szampan. Dużo szampana. Ale to był dopiero początek. Danie główne obejmowało więcej ryb, więcej mięsa, więcej warzyw. Każdy rozsądny człowiek zatrzymałby się w tym momencie. Adolf Fryderyk nie był rozsądny. Na deser zamówił swój ulubiony przysmak – semla, szwedzką drożdżówkę z bitą śmietaną i migdałowym nadzieniem. I nie zjadł jednej, nie zjadł dwóch, zjadł 14. 14 bułeczek z kremem po i tak już gigantycznym posiłku. Służba patrzyła w przerażeniu, jak wciska kolejne w usta. Śmietana spływała mu po brodzie, a brzuch widocznie się powiększał. W końcu odsunął się od stołu, wstał i natychmiast upadł martwy. Oficjalną przyczynę śmierci wpisano jako problemy trawienne, co jest jak stwierdzenie, że Titanic miał kłopoty z wypornością. Szwedzi nazwali go królem, który zjadł się na śmierć. I tak właśnie widnieje to na jego stronie w Wikipedii. Wyobraź sobie, że to twoje dziedzictwo. Nie polityka, nie wojny, nie osiągnięcia, tylko zjadł 14 bułek i umarł. Jego ostatnie słowa były pewnie warto było, tylko przytłumione przez ciasto. A teraz, zanim przejdziemy do numeru 1 najbardziej szalonego władcy w historii, zapytam cię, czy już subskrybujesz? Bo zaraz opowiem ci o królu, którego nawyki były tak obrzydliwe, tak absolutnie przekraczające wszelkie granice, że historycy próbowali ukrywać je przez stulecia. Jeśli chcesz więcej kompletnie szalonych historii z przeszłości, o których twoi nauczyciele bali się wspomnieć, kliknij subskrybuj.
Henryk VIII, król Anglii.
Tak, wiem, wybór oczywisty. Ale posłuchaj mnie do końca, bo to, czego uczyli cię w szkole, nawet nie zahacza o pełną skalę jego obłędu. Zacznijmy od zapachu. Henryk VIII miał otwartą
Silny, że Henryk kazał skonstruować specjalne krzesła z podnóżkami i odmawiał chodzenia, jeśli mógł dać się nieść. Ale to jeszcze nie jest najbardziej obrzydliwe. Pod koniec życia Henryk był tak otyły, około 180 kilo przy wzroście 188 cm, że potrzebował specjalnego urządzenia, aby wciągnąć go na konia. Nie mógł wchodzić po schodach. Nie mieścił się w zwykłych drzwiach. W pałacu Hampton Court trzeba było poszerzyć futryny i wzmocnić podłogi, bo król niszczył je swoim ogromnym ciężarem.
Jego nawyki żywieniowe były szalone, nawet jak na standardy królewskie. Typowe śniadanie Henryka obejmowało całego kurczaka, porcję wołowiny, chleb moczony w winie, piwo i ciastka. I to było tylko śniadanie. Na kolację potrafił zjeść 13 różnych dań mięsnych. Jadł, aż wymiotował, a potem jadł dalej. Spożycie wina liczone było w galonach dziennie. Sytuacja w sypialni była jeszcze gorsza. Pod koniec życia Henryk był tak otyły, a jego nogi tak zainfekowane, że nie był w stanie pełnić małżeńskich obowiązków. Oczywiście winę zrzucał na żony. Anna z Kleve została słynnie rozwiedziona, bo Henryk twierdził, że nie mógł skonsumować małżeństwa ze względu na jej wygląd. Prawdziwy powód? Był zbyt gruby i chory, by w ogóle to fizycznie wykonać. Ale oto naprawdę szokujący fakt, który historycy zwykle przemilczają. Zapach nie pochodził tylko z rany na nodze. Henryk miał, jak dziś sądzą lekarze, cukrzycę typu drugiego, co sprawiało, że jego mocz pachniał słodko i przyciągał muchy. W połączeniu z zakażoną nogą, wątpliwą higieną Tudorów i jego odmową regularnych kąpieli, wierzył, że to niezdrowe. Henryk VIII był w istocie chodzącą, mówiącą, ważącą 180 kilo infekcją. Jego wybuchy gniewu były legendarne. Uraz głowy z tego samego wypadku turniejowego prawdopodobnie spowodował u niego uraz mózgu, zmieniając i tak wybuchowego władcę w paranoicznego potwora. Potrafił rano wydać rozkaz egzekucji, a po południu o nim zapomnieć. Dwie żony kazał ściąć, jedna zmarła przy porodzie, jedną rozwiódł, jedną unieważnił, a tylko jedna go przeżyła. Jego rekord w relacjach małżeńskich był gorszy niż u większości ludzi z kwiatkami doniczkowymi. Ironia? Ten chory, cuchnący, chorobliwie otyły tyran był przekonany, że jest darem Boga dla kobiet. Zalecał się do młodych dam na dworze, pewny, że marzą o jego uwadze, podczas gdy one prawdopodobnie walczyły, by nie zwymiotować od odoru. Zlecał portrety, na których wyglądał na szczupłego i atletycznego, nawet gdy potrzebował wzmacnianych mebli. Kiedy Henryk w końcu zmarł w 1000
Podłogę. Rankiem znaleziono psy, które zlizywały szczątki króla Anglii. Niech ten obraz zostanie w twojej głowie. Człowieka, który odłączył Anglię od Kościoła katolickiego i ogłosił się najwyższym zwierzchnikiem Kościoła Anglii. Hỏi ChatGPT, który kazał ścinać każdego, kto się mu sprzeciwił, skończył jako karma dla psów.
Jeśli to nie jest karma, to nie wiem, co nią jest. Ale jest pewna rzecz, o której warto pamiętać, mówiąc o tych wszystkich szalonych władcach. To nie są tylko zabawne anegdoty z historii. To ostrzeżenia. Byli to ludzie z nieograniczoną władzą, nieograniczonym bogactwem i zerową odpowiedzialnością. I absolutnie każdy z nich stracił rozum.
Karol VI myślał, że jest ze szkła. Piotr III bawił się lalkami. Faruk został kieszonkowcem. Marcin zmarł, śmiejąc się z kiepskiego dowcipu. Chrystian VII policzkował dyplomatów i mianował psa ministrem. Kaligula próbował zrobić ze swojego konia senatora. Ludwik II urządzał kolację z duchami. Ibrahim w jedną noc utopił 280 kobiet. Qin Shi Huang zatruł się rtęcią, próbując żyć wiecznie. Adolf Fryderyk zjadł się na śmierć bułeczkami z kremem, a Henryk VIII stał się chodzącą bronią biologiczną. Schemat jest dość jasny. Daj komuś absolutną władzę, a absolutnie straci rozum. Przestanie się myć, zacznie pić rtęć, utonąć we własnym brudzie albo dosłownie eksplodować od rozkładu. Więc następnym razem, gdy pomyślisz, że twój szef jest szalony, pamiętaj, przynajmniej nie każe ci bawić się lalkami do 2:00 nad ranem, nie próbuje awansować konia na kierownicze stanowisko, myje się częściej niż 2 razy w ciągu 72 lat i nie rządzi twoim krajem, będąc przekonanym, że jest zrobiony ze szkła. Ci królewscy dziwacy mieli wszystko. Władzę, pieniądze, armię, całe królestwa. A co z tym zrobili? Odmówili kąpieli, myśleli, że są ze szkła, umierali ze śmiechu przy kiepskich żartach i próbowali robić z koni polityków. Patrząc na współczesną politykę, można by pomyśleć, że Kaligula po prostu wyprzedził swoje czasy. Przynajmniej jego koń prawdopodobnie przychodził do pracy na czas. Mam nadzieję, że spodobało Ci się to nagranie. W kolejnych odcinkach spróbuję odkryć jeszcze więcej dziwacznych historii i podeprzeć je prawdziwymi dokumentami. Do zobaczenia.